Konto. Yy, Kakask. Czy mógłbyś ocenić statystyki na Togu dwa gracza Conquerant czterdzieści pięć? K W dwa? Tog dwa. <laughs> Okej. Okay. No. To jest podejrzane. To jest bardzo podejrzane. I tego nie jestem w stanie wytłumaczyć. To jest dziwne. To jest bardzo dziwne. Gościu Conquerant czterdzieści pięć ma tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć bitew na togu i średni damage trzy tysiące czterdzieści cztery. Średni damage togiem trzy tysiące? To jest bardzo dziwne. To jest więcej niż większość graczy ma na dziesiątym tierze. Większość graczy nie ma takich wyników na dziesiątym tierze. Hmm. Nie ma jego bitew na WoT Replays. Nie ma bitew, niestety. Chciałem zobaczyć, jak to się dzieje. No to jest podejrzane trochę. Yy, no, to jest... To jest bardzo dziwne. Nie wiem, jak to, jak to możliwe.
Mako trzysta dwadzieścia jeden siema, dodasz do klanu pod zarobki i ocenisz kontonik. Mako trzysta dwadzieścia jeden piętnaście złotych.
Dziękuję bardzo. No nie wiem, jak to się dzieje w sumie. Jak można robić trzy tysiące togiem na bitwę? Ja uważam, że jest to trochę niemożliwe. Ja mam tysiąc dwieście. Ja mam tysiąc dwieście i mam trzy biegłości. Ja mam trzy biegłości, a ja mam tysiąc dwieście. To on powinien mieć z dziewięć biegłości. To chyba z dziewięć pasków tu powinno być. No serio, zobaczcie. Ja mam na togu trzy biegłości. To on i ro, on robi trzy razy prawie tyle co ja. Trzy razy tyle co ja. No, nie wiem, jak to się dzieje, ale tutaj jest jakiś haczyk moim zdaniem. Z całym szacunkiem, ale jest to... Ja nie chcę nikogo obrażać, nie twierdzę, że nie jest w stanie ktoś zrobić trzy tysiące raz na jakiś czas, ale to jest niemożliwe.
Watowiec dodasz do P N F. Potrzeba duża ilość kredek po czarnym rynku. piętnaście złotych.
Tutaj jest jakiś haczyk. Tu jest na pewno jakiś haczyk. Nie znam żadnego gracza, który byłby w stanie to zrobić przy tej jego mobilności. Tutaj musi być jakiś haczyk. Ale nie, nie wiem jeszcze jaki. Nie ma powtórek, więc nie jestem w stanie dobrze zobaczyć też. mister Carbit chciał do klanu na wbijanie dyszek, czekaj.